Super, serdecznie Państwa witam. Nazywam się Bartłomiej Niewczas, jestem prawnikiem. Jedną z moich specjalizacji jest prawo upadłościowe i dziś chciałbym powiedzieć, podzielić się z Państwem paroma konkluzjami, spostrzeżeniami, z którymi miałem okazję zetknąć się, zmierzyć w trakcie praktyki i w trakcie prowadzenia spraw upadłościowych. Swoją prezentację podzieliłem na trzy takie części, jakby każda z nich jakby opowiada o innym przypadku, o innym kazusie. Pierwszą sprawą, o którą chciałem, o której chciałem Państwu opowiedzieć, jest sprawa, którą zatytułowałem Transgraniczne postępowanie upadłościowe, a zatytułowałem ją dlatego, że sprawa dotyczyła upadłości transgranicznej, aczkolwiek działa się, główny jej ciężar toczył się tutaj w naszym kraju. Stronami tego sporu tak naprawdę były z jednej strony producent, duży producent z branży spożywczej, który posiadał sieć dystrybucyjną oraz sieć zakładów produkcyjnych w Polsce, oraz jego międzynarodowy wierzyciel, duża instytucja finansowa zza oceanu, Międzynarodowy Bank. Jak wyglądał stan faktyczny tej sprawy? Otóż e, wyglądało to w ten sposób, że onegdaj ten producent i bank spotkali się, aby uzgodnić sposób finansowania transakcji, w której, tej, którą, w której ten duży producent będzie uczestniczył. Chodziło o to, że ten producent z branży spożywczej nabywał sobie kolejny, mm, kolejny zakład, jakby wchodził w kolejną ścieżkę rynkową, na, po której się wcześniej nie poruszał. Potrzebny mu był duży zastrzyk finansowy. Spotkał się ze swoim usługodawcą wtedy, bankiem, i ustalili, że bank zorganizuje takie konsorcjum finansowe, pożyczy mu te pieniądze. Przy czym te pieniądze bank, tą pożyczkę bank zamieni na taką ob-, emisję obligacji, czyli jakby pod tą pożyczkę zostaną wyemitowane obligacje, następnie te obligacje zostaną przez bank rozdystrybuowane wśród klientów banku, a następnie za te środki z tych, z tych obligacji zostaną jakby przekazane temu, temuż producentowi. Na nieszczęście dla tegoż producenta, dla tegoż dłużnika stało się tak, że nadszedł kryzys finansowy i kryzys finansowy spowodował istotne pogorszenie pewnych wskaźników finansowych, do których przestrzegania ten, tenże producent, tenże dłużnik był zobowiązany w relacji z bankiem. Chodziło o to, że dług, który zaciągnął ten producent, był tak duży, że bank, obawiając się, żeby sytuacja jakby on, on dalej, żeby ten producent się nie zadłużał, narzucił mu pewne rygory, jeśli chodzi o zadłużenie i utrzymywanie zadłużenia na określonym poziomie. To utrzymywanie tego zadłużenia było mierzalne poprzez pewne wskaźniki finansowe. Natomiast wiadomo, że czas nie stoi w miejscu i no, życie sobie, umowy sobie. Nadszedł kryzys finansowy i istotnie zaczęła się pogarszać kwestia wypłacalności, kwestia, kwestia zachowywania tych, tych wskaźników finansowych co do pewnych poziomów, do których poziomów oni się umówili. Wywołało to na tyle duży kryzys, że ponieważ zmieniły się również relacje, jeśli chodzi o kursy wymiany walut, ta, ta, ta pożyczka była w określonej walucie, oni się rozliczali w innej walucie, doszło do przekroczenia pewnych krytycznych wskaźników finansowych określonych przez tą umowę pożyczki, samo z siebie jakby. I w związku z tym bank miał prawo, żeby postawić całą pożyczkę w stan wymagalności. I teraz jak się zachował, zachował w, w tym bank? Bank początkowo zachowywał się w ten sposób, że tylko, tylko się przyglądał sytuacji, natomiast zaczęło się coś dziać w, w obrębie samych tych obligacji, które były jakby zabezpieczeniem tej, tej, tej pożyczki, którą bank e, mm, pożyczył. Co, co, co się wydarzyło? Otóż nagle te obligacje stały się, ponieważ wcześniej nie, nie cieszyły się zbytnim zainteresowaniem, bank był gwarantem tej pożyczki, więc i tak wykładał pieniądze. Natomiast kiedy na, nastąpiło pogorszenie tych wskaźników finansowych, w pewnym momencie tymi obligacjami zaczęli się interesować konkurenci tegoż, tegoż producenta. Krótko <laughs> mówiąc, oni wymyślili, że poprzez nabycie tych obligacji, wiedząc, że, że dłużnik będzie miał kłopoty z zachowaniem warunków tych obligacji, no oni też będą mogli coś na tym ugrać. Krótko mówiąc, Faktycznie stało się tak, że oni skupili część tych obligacji, następnie wiedząc, że dłużnik jest w trudnej sytuacji, nie spełnia tych wymogów finansowych, zaczęli domagać się postawienia całej, duży, całej pożyczki w stan wymagalności i krótko mówiąc, kwestią czasu było tylko, kiedy zażądają całej spłaty, a co za tym idzie, doprowadzą do upadłości tegoż dłużnika, tegoż producenta. Teraz jak zachował się ten producent? Otóż producent, ponieważ był również międzynarodową firmą, swój ośrodek, jeden ze swoich ośrodków decyzyjnych posiadał we Francji, poszedł do sądu francuskiego, do sądu upadłościowego francuskiego z wnioskiem o udzielenie mu ochrony przed wierzycielami. Istota, istota tego, tej ochrony polegała na tym, że sąd zamrażał pewne prawa wierzycieli i oni nie mogli się domagać natychmiastowej realizacji swoich wierzytelności. Natomiast miało być to odroczenie, miało być to odroczone w czasie i przeprowadzona restrukturyzacja. Miało to służyć, krótko mówiąc, temu, aby dać oddech temu dłużnikowi, żeby on mógł wyjść na prostą, żeby mógł doprowadzić do poprawienia tych wskaźników finansowych. Teraz jak w tej całej sprawie zachował się bank? Otóż bank <laughs> stanął tutaj po stronie obligatariuszy, czyli przedsiębiorców, podmiotów, którym, którym, wśród których rozdystrybuował te obligacje i ponieważ ten zakłady produkcyjne oraz sieć dystrybucyjna była w Polsce, bank jakby reprezentując, czy jak twierdził, reprezentując tych obligatariuszy, wniósł do sądu polskiego o ogłoszenie tak zwanego wtórnego postępowania upadłościowego. To znaczy jest to taki rodzaj postępowania, że wprawdzie w jednym z państw, no w Unii, Unii Europejskiej wszczyna się jedno z postępowań upadłościowych, ale wierzyciele miejscowi, którzy znajdują się w innym państwie, również mają prawo do tego, żeby być chronieni i to wtórne postępowanie upadłościowe ma służyć ochronie ich interesów. Wszystko, wszystko bardzo pięknie, jakby jest postępowanie główne we Francji, to postępowanie ochronne, ono się nazywa Sauvegarde.
I wniosek o ogłoszenie postępowania wtórnego na terenie Polski. I wszystko byłoby fajnie, tylko okazało się, że zgodnie z rozporządzeniem europejskim, które mówi właśnie o, o upadłości transgranicznej, wtórne, o, wtórne ogłoszenie upadłości miejscowej może mieć tylko skutek likwidacyjny. Krótko mówiąc, może być udzielona ochrona przed wierzycielami przez sąd francuski, ale to postępowanie wtórne, które miało się toczyć na terenie Polski, mogło być tylko postępowaniem likwidacyjnym. Ponieważ w Polsce była sieć dystrybucji oraz sieć produkcyjna, tak naprawdę oznaczało to likwidację tegoż dłużnika, tegoż przedsiębiorcy. Musiało to doprowadzić do unicestwienia jakby tych skutków, które, które ten przedsiębiorca chciał osiągnąć, uzyskując tą ochronę przed wierzycielami, przed sądem francuskim, i zakończyłoby się to niechybnie jego likwidacją. Krótko, jaki był przebieg tej sprawy? Ponieważ dłużnik, przedsiębiorca miał sześć różnych zakładów produkcyjnych, sześć różnych spółek na terenie Polski, zostało wszczętych sześć równoległych postępowań upadłościowych w różnych okręgach sądowych. No i zaczęła się, krótko mówiąc, batalia prawna pomiędzy prawnikami tegoż, tegoż przedsiębiorcy, a prawnikami reprezentującymi bank, który był kredytodawcą, pożyczkodawcą tegoż przedsiębiorcy. Istota sprawy skupiła się na, na kruczkach prawnych, potyczkach prawnych, które dotyczyły tego, czyż wierzyciel, czy też wnioskodawca, który pochodzi spoza Unii Europejskiej, jest międzynarodowym konglomeratem finansowym, może wszczynać tego rodzaju postępowania upadłościowe na terenie Polski i wnioskować do sądów polskich. Zakończyło się to pytaniem, które jeden z tych sześciu sądów zadał Sądowi Najwyższemu w tej kwestii, ponieważ w ówczesnym czasie w polskim prawie upadłościowym był taki przepis, jest do tej pory, który ogranicza w pewnych wypadkach możliwość występowania z takimi wnioskami o zgłaszanie upadłości wtórnych, o ogłoszenie upadłości wtórnych. Na szczęście dla tego przedsiębiorcy skończyło się to tym, że Sąd Najwyższy wydał uchwałę, w której ostatecznie przesądził, że wierzyciel, który pochodzi spoza Unii Europejskiej, spoza Polski, z takim wnioskiem zwrócić się nie może.
Jaka konkluzja wynika z całej, z całego tego e, zdarzenia, z tej, z tej sytuacji, która za, zaistniała? Otóż dłużnik był w pełni wypłacalny, co do tego nie było wątpliwości. On cały czas miał przychody, prowadził sprzedaż, spłacał swoje wierzytelności na bieżąco. Nie było, e, żaden z tych wierzycieli w zasadzie nie mógł mieć obaw o to, że z czasem jego wierzytelności zostaną spłacone. Natomiast w samym, w samym rozporządzeniu europejskim dotyczącym transgra- upadłości transgranicznej znajdował się zapis, że w przypadku, w przypadku wniosku o ogłoszenie upadłości wtórnej tej niewypłacalności się nie bada, czy nie trzeba jej badać. W związku z powyższym sąd stwierdził, że on tego badał nie będzie, to dla niego nie jest w ogóle istotne i sprzeczność celów pomiędzy tym postępowaniem głównym, które służyło ochronie dłużnika, a postępowaniem wtórnym, które służyło jego likwidacji, jest nieistotna. Mimo iż to postępowanie wtórne oznaczałoby skasowanie skutków tego postępowania głównego, to jednak nie było to na tyle dla sądu istotne, żeby, żeby stanowiło to przesłankę do oddalenia tego wniosku samo w sobie. I sąd postanowił, że nie będzie badał w ogóle kwestii wypłacalności czy niewypłacalności dłużnika. No, jasne jest, że konsekwencją, konsekwencją takiego podejścia sądu no, było to, że nad dłużnikiem, nad przedsiębiorcą zawisła groźba likwidacji. O, przepraszam. Zgubiło mi się kilka slajdów. W każdym razie e, konkluzja, która płynie z tego, z tego kazusu, z, te, z tego przypadku, w każdej, w każdym przypadku, w każdej sytuacji trzeba bardzo umiejętnie i bardzo wnikliwie przewidywać skutki swoich kroków prawnych, zwłaszcza w kwestiach upadłościowych. Tam, tam gdzie idziemy po ochronę albo próbujemy rozciągać skutki jednego postępowania, które wszczynamy w jednym kraju na, na inne kraje, na inne nasze rynki, zawsze trzeba bardzo to chłodno i precyzyjnie kalkulować. Trzeba przewidywać kilka, tak jak w szachach, kilka kroków naprzód, co ewentualnie może się wydarzyć.
Z doświadczenia też wiadomo, że ten kazus nie dotyczył tylko tego jednego przedsiębiorcy. Taki los spotkał również innych przedsiębiorców, natomiast nie dla wszystkich zakończył się w tak szczęśliwy sposób, jak, jak w tym przypadku, z którym ja miałem do czynienia. Wiem o tym, że dla kilku przedsiębiorców próba rozciągnięcia ochrony przed wierzycielami, którą uzyskali przed innymi sądami w innych jurysdykcjach, zakończyła się fiaskiem i likwidacją e, również, również tutaj na terenie Polski. Przypadek drugi, o którym chciałem Państwu opowiedzieć, to jest przypadek, który dotyczył znowuż przedsiębiorcy i jego doradcy biznesowego. Otóż doradca biznesowy i przedsiębiorca mieli różny, różne poglądy na temat tego, jak powinna wyglądać współpraca pomiędzy nimi i co powinno być owocem tej współpracy. E, Pojawiła się kwestia sporna. E, Otóż przedsiębiorca doszedł do przekonania, że nie potrzebuje już dłużej usług swojego doradcy, natomiast porada, którą uzyskał od niego, jest kompletnie dla niego pozbawiona jakichkolwiek wartości, nie jest mu potrzebna, w związku z powyższym on za nią nie zapłaci. Co zrobił wierzyciel, jego doradca? Otóż jego wierzyciel wystawił mu fakturę w wysokości, w jakiej uważał, że ona była mu należna, a następnie, kiedy przedsiębiorca mu nie zapłacił, nie poszedł do sądu ze skargą o, o, o powództwo, o zapłatę, ale poszedł do sądu upadłościowego i poprosił sąd upadłościowy o ogłoszenie tego upadłości tegoż przedsiębiorcy z tego powodu, że on nie reguluje swoich zobowiązań. Czyli poszedł troszeczkę na skróty. W normalnej sytuacji taki wniosek zostałby natychmiast oddalony, natomiast w części spraw taki wierzyciel, rzekomy wierzyciel, ponieważ to jest, no, jego wierzytelność była co najmniej wątpliwa, mógłby jeszcze się spotkać z jakimiś reperkusjami. Natomiast w, no, na gruncie naszych sądów i naszego ustawodawstwa stało się inaczej. Wniosek utknął w sądzie, ponieważ sądy są zawalone, są sprawami, nie są wydolne organizacyjnie, wnioski zalegają. I tak się też stało w tej sprawie. Wniosek zaległ. Co złożył, co zrobił dłużnik? Dłużnik, przepraszam, wierzyciel.
Wierzyciel sobie spokojnie czekał i składał do sądu kolejne pisma, w których jakby rozwijał, rozwijał swoją argumentację i w ten sposób poprzez składanie tych pism jakby wpływał też na przedłużenie samego, samego toku procedury. Natomiast dłużnik w zasadzie dla niego, dla niego wyjściem z tej sytuacji było doprowadzenie do jak najszybszego rozpoznania tego wniosku i co jasne jego oddalenia, ponieważ sporność wierzytelności, tym bardziej jej wątpliwość stanowiły no, podstawy do oddalenia, oczywistą podstawy do oddalenia tego wniosku. Co się stało? On, ponieważ sprawa zaczęła, utknęła w sądzie i tam leżała, on zaczął się niecierpliwić. Zaczął wysyłać do, do sądu kolejne pisma z prośbą o przyspieszenie procedury, o rozpatrzenie tego wniosku, żeby wreszcie on mógł się od tego uwolnić. Na nieszczęście dla niego tak się zdarzyło, że uczestniczył, brał udział w postępowaniach o udzielenie zamówienia publicznego, a tam z reguły w wymogach jest zapisane, że przeciwko takiemu oferentowi nie mogą się toczyć żadne postępowania upadłościowe. Prawdą jest, że one są roz, rozumiane w większości w ten sposób, że nie może być ogłoszona upadłość, ale literalnie czytając, tak naprawdę nie powinna, nawet taka sprawa nie powinna mieć miejsca. Wpływało to negatywnie na jego, na jego zdolności biznesowe. Zaczął, ten wniosek zaczął mu ciążyć. Co zrobił, co zrobił dłużnik? No cóż mógł zrobić? No zaczął się jeszcze bardziej niecierpliwić, jeszcze bardziej de- denerwować. Więc zaczął słać kolejne pisma do sądu z prośbą o przyspieszenie jego sprawy. Co zrobił sąd? Sąd, nieprzyzwyczajony do takiego traktowania, zmienił referenta, czyli, czyli osobę, osobę sędziego, która zajmowała się tą sprawą, przydzielił innego sędziego i no, najwyraźniej będąc niezadowolonym z takiego obrotu sprawy, że z tego, że się go ponagla, ustanowił zarządcę komisarycznego dla dłużnika, mimo iż nie było żadnych kompletnie podstaw do upadłości, on płacił wszystkie wierzytelności, dług dotyczył mm, jakiegoś znikomego procenta jego, jego yy, majątku, przepływów finansowych, jak czegokolwiek. Nie, nie miał kompletnie na to wpływu. Natomiast nie przeszkodziło to sądowi. Sąd miał oczywiście, w prawie jest zapisane w ustawie, że może ustanowić zarządcę komisarycznego i ustanowił zarządcę komisarycznego. Krótko mówiąc, pozbawił przedsiębiorcy <laughs> zarządu, no, na sporej części zarządu jego majątkiem i, no, i sytuację skomplikował mu jeszcze bardziej.
W takim, w takim obrocie sprawy, cóż, dłużnik, rzekomy dłużnik zaczął się zastanawiać nad alternatywnymi sposobami wybrnięcia z tej sytuacji. Nie mógł sobie za bardzo pozwolić na to, żeby to dłużej, dłużej trwało. Tym bardziej, że szło to w bardzo niebezpiecznym dla niego kierunku, ponieważ od zarządcy komisarycznego do upadłości jest już tylko jeden krok. Jeszcze zarządca kazał mu się tłumaczyć, składać sprawozdania finansowe, wykonywać milion obowiązków, których ten normalnie nigdy nie mógł. Co zrobił? Spłacił to. Spłacił, pomimo iż nie uważał, że był do tego zobowiązany. Taki, taki był skutek. Ocenę postępowania sądu upadłościowego pozostawiam Państwu, ponieważ mnie jako prawnikowi nie wypada komentować w ogóle tego. Konkluzja. Zawsze należy kalkulować, co w danej sytuacji jest dla nas bardziej korzystne. Zawrzeć ugodę pozornie nawet dla nas niekorzystną na samym początku, czy też brnąć w batalie prawne, których wynik no, jest co najmniej, co najmniej dyskusyjny, co najmniej niepewny. Przypadek numer trzy, który zatytułowałem Stocznia kontra bank.
Bartku, a zrobisz go tak błyskawicznie, ten trzeci case?
Tak, tak.
Dziękuję.
Otóż e, stocznia zaciągnęła kredyt na budowę statków w jednym z banków. E, nie miała, nie miała wystarczających środków, żeby finansować budowę, budowę swoich statków. Posiłkowała się kredytem. Natomiast znowu sytuacja rynkowa doprowadziła ją do tego, że przestała, przestała być w stanie obsługiwać ten kredyt. Poszła do banku z prośbą o pomoc. Co wymyślił bank? Bank wymyślił, że wyemituje obligacje na ten, które będą zabezpieczeniem dla tego kredytu i ten kredyt, który, którego on był kredytodawcą, jakby rozdystrybuuje wśród swoich klientów, dodajmy wśród swoich dobrych klientów, ponieważ no, tego typu instrumenty finansowe nie każdemu klientowi można zaoferować. Bank wystąpił trochę tutaj w podwójnej roli. No, z jednej strony kredytował, z drugiej strony szukał nabywców na, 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 na te obligacje. Pomimo iż już wtedy wiedział, że stocznia ma duże kłopoty i może zdarzyć się tak, że nie będzie w stanie wykupić tych obligacji.
Po drodze nastąpiły oczywiście, czego można się było spodziewać, kolejne, kolejne perturbacje. Faktycznie stocznia przestała mieć możliwość wykupu tych obligacji. W związku z powyższym bank wymyślił, że będzie finansował wykup obligacji starszych przez obligacje nowsze. Doprowadziło to do tego, do tak zwanego rolowania długu. Co się, co się wydarzyło? Otóż część z tych nabywców obligacji, stocznia upadła. Wiadomo, że był to już no, ogonek zadłużenia, spirala zadłużenia. Upadłość musiała nastąpić prędzej czy później. Bank wyszedł na tym w sumie chyba najlepiej, dlatego że, <laughs> dlatego że jego kredyt był zabezpieczony poprzez te obligacje, które, które bank rozdystrybuował wśród swoich klientów. W związku z powyższym on pieniądze miał. Padła stocznia i bez pieniędzy zostali obligatariusze, ci, którzy te, te, te obligacje nabyli. Bank, bank był okej. Natomiast część, e, część obligatariuszy, tych, tych nieszczęśników, na które, którym bank wcisnął te papiery, e, no poczuła się oszukana i zaczęła się domagać od banku e, e, odszkodowań. Krótko mówiąc, była, swego czasu była to bardzo medialna sprawa, dotyczyła to bardzo znanej stoczni w naszej, w naszym kraju i bardzo znanego i medialnego obligatariusza, tego, który nabył te obligacje. I bank zaczekał, aż, aż cała sprawa medialnie ucichnie, a potem po cichutku się ugodził. Natomiast konkluzja. Zawsze należy badać dokładnie warunki oferowane przez instytucje finansowe i rozwiązania, które są oferowane nie tylko nam, ale to również, które będą zaoferowane innym, innym podmiotom. Krótko o, o, o samej istocie, o samej instytucji upadłościowej w Polsce. Otóż kto może ogłosić upadłość? Upadłość mogą odłożyć, ogłosić przedsiębiorcy prowadzący działalność gospodarczą w formie osób fizycznych, spółki osobowe, wspólnicy tych spółek osobowych, spółki kapitałowe, co jasna, wspólnicy spółki cywilnej. W przypadku, jeżeli mamy do czynienia z małżeńską wspólnością ustawową, podział majątku wspólnego małżonków jest niedopuszczalny.
Można prowadzić postępowanie naprawcze, natomiast trzeba Państwu wiedzieć, że polski model prawa upadłościowego jest prawem wierzyciela. Celem polskiego postępowania upadłościowego, tak naprawdę podstawowym celem jest likwidacja dłużnika i posprzątanie już w zasadzie po, po, po tym, jak on dokonał plajty. Stąd wziął się też jakby problem, który omawiałem podczas tego kazusu pierwszego. Otóż modele w innych krajach są inne niż, niż w Polsce. Te, te modele kontynentalne dzielą się jakby na dwa takie obozy. Jeden taki, który wspiera wierzycieli, drugi, który wspiera dłużników. Polskie prawo jest prawem wierzyciela, francuskie, jak widać, było prawem dłużnika. Co się dzieje, kiedy ogłasza się upadłość likwidacyjną? Upadły traci prawo zarządu, traci, pra, traci możliwość prowadzenia biznesu, traci zarząd nad swoim majątkiem swojego przedsiębiorstwa. Koszty postępowania są pokrywane z masy upadłości. Pozostałe koszty, które są niepokryte, są kosztami upadłego.
Przepraszam, Bartku, ja będę musiał ci wejść niestety w prezentację, za to bardzo ci przepraszam, bo moi kolejni prelegenci mnie zamordują.
Już. Dziękuję Państwu bardzo.
<laughs> Okay. Dziękuję bardzo.